Cześć wszystkim! Zauważyłem, że 85,4% osób oglądających filmy nie subskrybuje kanału, a tylko 14,7% jest już częścią naszej społeczności. Jeśli podoba Ci się ten content i chcesz wesprzeć kanał, jedno kliknięcie w przycisk subskrybuj robi ogromną różnicę. Chodźmy razem rozwijać tę społeczność. Przyleciałam w nocy, gdy równina pod miastem drżała od huku artylerii. Niebo nie było już czarne, lecz poszarpane, przecięte smugami rakiet, a każde uderzenie wyświetlało na chwilę szkielety ruin. Nazywam się Iwa, tak brzmiała moja wersja imienia, dostosowana do głosek, które wasi żołnierze mogli łatwo wymówić. Oficjalnie miałam być tylko obserwatorem, cieniem rejestrującym obraz i dźwięk. W praktyce oznaczało to bycie świadkiem tego, czego inni nawet nie chcieli oglądać. Kapitan Michał Żurawski czekał na mnie przy wejściu do prowizorycznego bunkra. Jego twarz była zmęczona, choć nie miał więcej niż 30 lat. Krótkie, posiwiałe włosy nad czołem zdradzały więcej niż raporty o przebytych bitwach. Ubranie nosił tak, jakby nie zdejmował go od tygodni, nie było w tym zaniedbania, tylko świadomość, że wszystko, co czyste i nowe, nie przetrwa nawet jednej nocy. Gdy nasze spojrzenia się spotkały, nie powiedział nic poza krótkim chodź. Prowadził mnie korytarzem wykopanym w ziemi, obudowanym betonem i blachą. Ściany były wilgotne, paczniały żelazem i kurzem. Na jednej z nich widniała tablica, a właściwie zardzewiała blacha, na której kredą zapisano dziesiątki nazwisk. Michał przesunął dłonią po jednej z liter i dodał nową kreskę. Każda kreska oznaczała kolejną osobę, która nie wróciła. Nie pytałam, bo nie potrzebowałam odpowiedzi. W korytarzu spotkaliśmy Zofię. Jej włosy były spięte w prosty warkocz, twarz miała jasną, ale zmęczoną, dłonie zaczerwienione od ciągłego mycia i dezynfekcji. Nie wyglądała jak wojowniczka, a jednak jej obecność była tu tak samo ważna jak karabin Michała. Kiedy patrzyłam, jak przykłada dłonie do ramienia młodego żołnierza, którego opatrywała, pomyślałam, że ona naprawdę rzeźbi życie w miejscu, gdzie wszystko inne się rozpada. Michał prowadził mnie dalej, aż dotarliśmy do końca korytarza. Tam znajdowało się wejście na powierzchnię, ciężkie drzwi, które otwierano tylko wtedy, gdy było to konieczne. Po drugiej stronie czekała wojna. Kapitan spojrzał na mnie jeszcze raz. Było w tym spojrzeniu ostrzeżenie, ale i pytanie, czy naprawdę wiedziałam, na co się zgodziłam. Zanim zdążyłam odpowiedzieć, rozległ się alarm. Ściany zadrżały, ziemia huknęła, jakby pod nami przebiegł gigant. Żołnierze wybiegli z korytarza w stronę schodów prowadzących na powierzchnię. Widziałam ich plecy, sylwetki ginące w deszczu iskier i dymu. Michał odwrócił się tylko na chwilę, jakby chciał coś powiedzieć, lecz zamilkł i kiwnął głową. To było zaproszenie i rozkaz jednocześnie. Ruszyłam za nim, choć moje protokoły nakazywały inaczej. Kiedy drzwi otworzyły się z jękiem zawiasów, uderzył we mnie podmuch powietrza ciężkiego od pyłu i spalenizny.
Niebo płonęło, a linia horyzontu przypominała rozżarzony piec. Odgłosy wybuchów były tak głośne, że czułam je w klatce piersiowej. Zofia biegła obok nas, niosąc torbę pełną bandaży, strzykawek i nożyczek, rzeczy kruchych wobec stali i ognia, ale tu bardziej potrzebnych niż cokolwiek innego. Wtedy zrozumiałam, że moja przysięga bez broni, moja obietnica obserwatora, zostanie wystawiona na próbę szybciej, niż się spodziewałam. Nie byłam już w świecie analiz i raportów. Byłam w świecie ludzi, którzy wracali na deszcz ognia, bo nie mieli innego wyboru. Stałam się częścią tego marszu, choć wiedziałam, że nie powinnam. Tamtej nocy po raz pierwszy poczułam ciężar imion, które miałam zapisać. Każde z nich mogło być ostatnim. Każde było cenniejsze niż wszystkie dane, jakie mogłam przesłać w eter. Świt nadciągnął jakby niechętnie, światło poranka było blade, przyduszone przez dym unoszący się nad miastem. Strefa wianek rozciągała się przed nami niczym rozbity labirynt, domy bez dachów, powybijane okna przypominające puste oczodoły, ulice popękane i zasypane gruzem. Każdy krok dudnił o beton, jakby w tym martwym miejscu nawet echo próbowało żyć. Zofia kucnęła przy chłopcu, którego znaleźliśmy na podwórzu dawnego przedszkola. Jego twarz była umazana sadzą, a oczy szerokie, nieruchome, jakby widział coś, czego nie potrafił wypowiedzieć. Ściskał w dłoni metalowy guzik, wytarty od dotyku. Był to jedyny przedmiot, jaki mu został. Zofia mówiła do niego cicho, jak do własnego brata albo syna, głosem, który niósł obietnicę, że mimo huku wciąż istnieje coś, co można nazwać bezpieczeństwem. Michał w tym czasie wydawał rozkazy. Drużyna rozdzieliła się po ruinach. Paweł zabezpieczał wejście, Bartek ustawiał czujniki na skrzyżowaniu, Natalia badała drogę, jakby każdy centymetr ulicy znała od dawna. Byli jak precyzyjny mechanizm, każdy trybik poruszał się w rytmie niewidocznego zegara. Wiedzieli, że każdy błąd kosztuje życie, a mimo to nie było w ich ruchach wahania. Zatrzymałam się przy murze, na którym ktoś wymalował dawno temu kolorowe kwiaty. Farba była popękana, ale wciąż żywa, jakby próbowała przypomnieć, że to miejsce nie zawsze należało do wojny. Zapisując parametry, kąty i dane w moim urządzeniu, czułam, że to, co widzę, nie mieści się w żadnej tabeli. Tego ranka moja rola obserwatora zaczęła się kruszyć. W raportach mogłam zanotować, że Zofia stabilizowała puls dziecka, że Michał prowadził drużynę przez ruiny, że wróg pozostawał jeszcze niewidoczny. Ale nie mogłam zapisać tego, co czułam, widząc jak Michał dotyka ramienia Natalii, kiedy ta wróciła cała po zwiadzie. Nie mogłam zmierzyć tonu, w jakim Zofia szeptała słowa otuchy, ani ciszy, jaka zapadła, gdy chłopiec w końcu zamknął oczy i zasnął w jej ramionach. Noc, która nastąpiła, była ciężka od wilgoci. Siedzieliśmy w ruinach sali gimnastycznej, której dach zapadł się dawno temu.
Żołnierze rozłożyli prowizoryczne łóżka, Michał kreślił coś na mapie, a Zofia sprawdzała bandaże. Ja siedziałam z boku, rejestrując dane, ale coraz częściej moje oczy uciekały od wyświetlacza w stronę ich twarzy. Wtedy po raz pierwszy pomyślałam, że nie powinnam była tu przylatywać. Wojna ludzi nie była dla obserwatorów, którzy chcą tylko widzieć i nie dotykać. Wojna ludzi miała zapach przypalonej nadziei, a jednocześnie rodziła coś, co raniło głębiej niż odłamki przywiązanie. Noc w strefie Wianek była najgorsza. Miasto nie spało, choć dawno nie było w nim mieszkańców. Zamiast tego ulice pełniły rolę pułapek, a mury szeptały echo wybuchów. Kiedy wiatr przesuwał się między ruinami, miałam wrażenie, że to głosy zmarłych próbują ostrzec żywych. Wtedy pojawiły się one drony zwane szeptaczami. Nie były duże. Z odległości mogły wyglądać jak zabłąkane ptaki, lecz każdy z nich niósł w sobie technologię, która miała złamać psychikę żołnierza szybciej niż ostrzał. Emitowały fale akustyczne, drążące w głowie, wchodzące pod czaszkę, tak że człowiek zaczynał słyszeć własne lęki, szeptane głosem kogoś bliskiego. Paweł upadł na kolana, kiedy jeden z dronów przeleciał tuż nad nim, powtarzając głos jego matki. Natalia zagryzła wargi do krwi, by nie krzyczeć. Stałam przy wejściu do punktu opatrunkowego, gdzie Zofia walczyła z ranami Michała. Był półprzytomny, leżał blady, z oczyma zamkniętymi, jakby spał w samym środku huku. Z sufitu kapała woda, krople spadały w rytmie, który brzmiał jak odmierzanie ostatnich chwil. Jeden z szeptaczy zawisł nad wejściem, jego mechaniczny dźwięk wbijał się we mnie, wywołując obrazy, które nie należały do mnie, jakby próbował otworzyć skrzynię wspomnień, której nigdy nie miałam. Mój protokół nakazywał milczenie. Miałam tylko obserwować, nigdy nie działać. Ale widok Michała, nieruchomego, z bronią opartą o ścianę, oraz Zofii, której dłonie drżały mimo wysiłku, by pozostać spokojną, sprawił, że moje palce sięgnęły po interfejs. Wystarczyło lekkie naciśnięcie ukrytego przycisku. W eter poszła fala kontrdźwięku, precyzyjna i czysta, jak dzwon przecięty o świcie. Dron zadrżał, zachwiał się i spadł na ziemię jak martwy owad. Myślałam, że nikt tego nie zauważył. Ale gdy schyliłam głowę, by udawać, że zajmuję się notatkami, poczułam na sobie spojrzenie. Natalia patrzyła wprost na mnie, jej oczy były jak ostrza. Nie powiedziała nic, tylko odwróciła się i podniosła karabin. Wiedziałam jednak, że ten moment zostanie w niej zapisany. Kilka godzin później Michał otworzył oczy. Zofia siedziała przy nim, a ja stałam z boku, jak cień, który nie powinien istnieć. Kapitan spojrzał na nią z wdzięcznością, a potem, jakby przez przypadek, jego spojrzenie powędrowało również ku mnie. Nie mogło to być możliwe, nie miał prawa wiedzieć, co zrobiłam, a jednak przez chwilę miałam wrażenie, że dziękuje również mnie. Tej nocy długo nie mogłam zasnąć.
Zofia tuliła chłopca, który wciąż trzymał w dłoni guzik. Paweł siedział nieruchomo, jakby bał się snów, Bartek majstrował przy resztkach radia. Ja zaś patrzyłam na Michała, na jego spokojny oddech i wiedziałam, że moja przysięga została złamana. Byłam obserwatorką, ale stałam się kimś więcej. Stałam się uczestnikiem, choć jeszcze nikt tego głośno nie nazwał. Bastion kary wyrastał na horyzoncie jak czarna góra, zbudowana z betonu i szkła, którego tafle lśniły twardym światłem reflektorów. Miejsce to było nie tylko fortecą, ale też symbolem. Każdy, kto próbował podejść zbyt blisko, wiedział, że w jego wnętrzu kryją się dziesiątki systemów obronnych, zaprojektowanych nie po to, by odpierać, ale by miażdżyć. Ludzie szeptali o nim jak o przeklętym sercu wroga, które pulsuje w rytmie cudzej dominacji. Plan ataku, który rodził się w ukryciu, nie miał prawa się udać. Podkop, nocny szturm, wejście z zaskoczenia to brzmiało jak desperacja, nie jak strategia. A jednak w spojrzeniach drużyny nie było strachu. Była tylko decyzja, że nie mają wyboru. Michał rozkładał mapę na betonowym stole, a nad nimi wisiała lampa, która migotała tak, jakby sama bała się zgasnąć. Wieczorem, gdy reszta szykowała sprzęt, usiedliśmy w ruinach starego dworca. Dach dawno runął, przez wybite okna wpadał chłodny wiatr, niosąc pył i zapach spalenizny. Zofia czyściła swoje narzędzia w ciszy. Jej dłonie poruszały się metodycznie, z taką starannością, jakby wierzyła, że to właśnie od tego zależy życie ludzi, których jeszcze nie znała. Michał ostrzył bagnet rytmicznie, spokojnie, bez gniewu. Każde przesunięcie ostrza po kamieniu brzmiało jak oddech. W pewnej chwili uniósł wzrok i zapytał mnie o miejsce, z którego pochodzę. Zastygłam na moment, zanim odpowiedziałam. Prawdy nie mogłam zdradzić. Powiedziałam więc półsłówkiem, że przybyłam z daleka, z miejsca, gdzie wojna jest tylko przedmiotem w nauce, a nie codziennym doświadczeniem. Michał uśmiechnął się wtedy krótko, bez radości. U nas bywa odwrotnie. Najpierw jest doświadczenie, dopiero potem nauka. I kosztujemy jej więcej, niż byśmy chcieli. Patrzyłam na niego w tamtym momencie dłużej, niż powinnam. Był dowódcą, człowiekiem przyzwyczajonym do strat, ale pod tą warstwą twardości dostrzegałam zmęczenie, które nie było tylko fizyczne. To było zmęczenie człowieka, który musiał nosić ciężar imion wypisanych kredą na ścianach. Gdy wszyscy zasnęli, usiadłam sama z notatnikiem, w którym zapisywałam dane. Cyfry i liczby układały się w kolumny, ale coraz częściej przerywały je myśli, których nie powinnam mieć. Wtedy Natalia podeszła cicho i usiadła obok. Jej oczy były czujne, uważne, takie same jak wtedy, gdy widziała, jak strąciłam szeptacza. Podałam jej złożoną kartkę. Były tam moje wyliczenia, kąty reflektorów, rytm, w jakim się obracały, martwe pole kamer, które mogło dać im kilka minut przewagi. Natalia wzięła kartkę, ale nie otworzyła jej od razu.
Schowała ją do kieszeni, jakby ukrywała najcenniejszy amulet. Jej spojrzenie nie zawierało pytania, raczej ostrzeżenie. Wiedziałam, że od tego momentu nie jestem już tylko obserwatorem. Bastion świecił tej nocy jeszcze jaśniej, jakby sam przeczuwał, że ktoś odważy się go dotknąć. Reflektory omiatały równinę, a światło było tak ostre, że zdawało się kroić powietrze. W oddali słychać było odgłosy pracy ludzi drążących ziemię, a każdy uderzony kamień brzmiał jak zapowiedź nadchodzącej ciszy przed burzą. Nie spałam ani chwili. Czułam, że lina mojego mandatu pęka włókno po włóknie. To, co miało być tylko obserwacją, zaczynało zmieniać mnie w kogoś, kto bierze odpowiedzialność. A odpowiedzialność tutaj znaczyła jedno, że jeśli coś się nie uda, ja także będę winna. Nazajutrz, jeszcze przed świtem, w bazie pojawił się Kornel. Oficjalnie miał działać w innym sektorze, daleko od strefy dwianek, a jednak zjawił się nagle, jak cień wyłaniający się z mgły. Wysoki, o twarzy gładkiej i chłodnej, z tym samym mundurem, który my obserwatorzy otrzymywaliśmy, lecz noszonym w sposób przesadnie nieskazitelny. Nie było na nim pyłu ani kurzu, jakby każda nitka jego stroju kłamała. Przywitał się chłodno, zbyt oficjalnie, zbyt sztucznie. Michał ścisnął mu dłoń, ale widziałam, że jego palce pozostały napięte, a spojrzenie zimne. Kornel od razu poprosił o rozmowę z dowództwem i zniknął w podziemnej sali, z której wychodziły kable i przewody radiowe. Kiedy wrócił, uśmiechał się, jednak był to uśmiech, który nie sięgał oczu. Później tej nocy obudziłam się nagle, czując niepokój. Cisza była zbyt ciężka, jakby oddychała wrogim rytmem. Wyszłam na korytarz, gdzie światło lampy chwiało się pod wpływem przeciągu. Znalazłam Kornela przy przekazie kierunkowym, którego antena była wycelowana nie w nasze linie, ale ponad nie w orbitę. Zatrzymałam się i zapytałam półgłosem, co robi. Odpowiedział mi bez cienia zawahania, ewakuacja. Ale po sekundzie poprawił się, jego głos stwardniał jak lód. Ewaluacja. To jedno słowo wystarczyło, by zrozumieć. On nie zamierzał nikogo ratować. Wysyłał dane nasze pozycje, naszą gotowość, naszą słabość do tych, którzy na orbitach decydowali, czy ludzie mają jeszcze prawo istnieć. Stałam jak sparaliżowana. Wiedziałam, że każdy pakiet informacji, który prześlę, może zmienić losy tego konfliktu. Ale Kornel nie wysyłał obserwacji. Wysyłał wyrok. Odwrócił się powoli i spojrzał na mnie, jakby czekał, aż coś powiem. Jego twarz była gładka, obojętna, bez emocji. To, co robię, to dla większego dobra, wyszeptał. A ja nagle poczułam, że te słowa są najbardziej puste ze wszystkich, jakie kiedykolwiek słyszałam. Nie zdążyłam odpowiedzieć, bo w korytarzu rozległy się kroki. To była Zofia. Jej oczy, zmęczone po całym dniu opatrywania rannych, od razu dostrzegły, że coś jest nie tak. Spojrzała najpierw na mnie, potem na Kornela, ale nie zadała żadnego pytania.
Zrobiła tylko kilka kroków bliżej i cicho powiedziała, drżysz. Oparłam czoło o zimną ścianę, nie mogąc ukryć napięcia. Nie umiem już tylko patrzeć, wyszeptałam. To była najprostsza, ale i najgroźniejsza prawda, jaka mogła paść z moich ustęp. Zofia położyła swoją dłoń na mojej dłoni. Jej dotyk był ciepły i stanowczy, jakby mówił więcej niż wszystkie raporty razem wzięte. To znaczy, że jesteś tu naprawdę, odpowiedziała. Było to najniebezpieczniejsze zdanie, jakie kiedykolwiek usłyszałam. Bo jeśli naprawdę tu byłam, jeśli czułam to, co oni, jeśli uczestniczyłam, nie mogłam już wrócić do roli, którą mi wyznaczono. Z tyłu Kornel odwrócił się ponownie do nadajnika. Jego sylwetka wyglądała jak czarna smuga w świetle lampy. Wiedziałam, że ta noc będzie początkiem rozdarcia. Że zdrada nie jest jeszcze pełna, ale wisi nad nami jak miecz, którego ostrze lada moment runie. Ziemia była ciężka, wilgotna, a każdy uderzony kamień dźwięczał jak ostrzeżenie. Tunel drążony przez drużynę miał szerokość zaledwie na jedną osobę. Wchodziliśmy kolejno, w ciszy, w której słychać było jedynie oddechy i stłumione brzęknięcia metalowych narzędzi. Paweł niósł ładunki na plecach, jakby dźwigał całe miasto. Bartek, najlżejszy, prowadził przodem, ostrożnie wybierając drogę, by tunel się nie zapadł. Natalia liczyła kroki, zapamiętując każdy zakręt, każdy metr, była żywą mapą. Michał zamykał pochód, gotów w każdej chwili zawrócić i bronić przejścia. Zofia została w punkcie opatrunkowym. Nie dlatego, że się bała. Została, bo ktoś musiał zszywać świat, kiedy my go rozrywamy. Jej ostatnie spojrzenie przed zejściem pod ziemię utkwiło we mnie. Było w nim więcej prośby niż w rozkazach Michała. Nie miałam prawa zawieść. Powietrze w tunelu było duszne, pachniało mokrym piaskiem i starym żelazem. Każdy krok brzmiał jak modlitwa, której nikt nie odmawiał głośno, ale wszyscy czuli ją w gardle. Po godzinie marszu napotkaliśmy przeszkodę, czujnik drgań wroga, niewielki metalowy dysk zatopiony w ziemi. Żołnierze spojrzeli na siebie bez słowa. Dla nich to był nowy model, nieznany, niemożliwy do obejścia. Uklękłam i położyłam dłoń na ziemi. Czujnik pulsował rytmem, którego nie dało się usłyszeć zwykłym uchem. Wyczuwałam fale jak uderzenia serca. 7 sekund martwego okna co 20, powiedziałam cicho. Musicie przejść w tym czasie, nie wolniej. Michał spojrzał na mnie ostro, jakby wiedział, że zdradziłam część siebie. Ale nie pytał. Położył rękę na moim ramieniu i skinął głową. To jedno słowo w jego geście znaczyło – prowadź. Przeszliśmy. Po drugiej stronie tunel prowadził coraz wyżej.
Grunt był twardszy, bardziej suchy, a nad nami musiała znajdować się konstrukcja bastionu. Czułam wibracje maszyn, dźwięk generatorów, głuche dudnienie, które przypominało bicie serca potwora. W połowie drogi do komór zasilania usłyszeliśmy ruch. Echo kroków odbiło się od ścian tunelu. Kornel! Pojawił się niespodziewanie, jakby znał trasę od początku. W jego dłoniach błyszczało urządzenie. Wiedziałam, że to nadajnik kierunkowy, gotów przesłać nasze współrzędne. Uśmiechnął się zimno, jak ktoś, kto już wydał wyrok. Michał dobył noża, ale Kornel uniósł dłoń. Nie rób tego. Góra czeka na mój sygnał. Jedno naciśnięcie i wasze życie kończy się w tym tunelu. Jego głos był spokojny, pewny siebie, jakby naprawdę wierzył, że zdrada to misja. Nie zdążyłam pomyśleć. Wsunęłam dłoń w panel przy moim nadgarstku i uruchomiłam tłumienie fal. Nadajnik Kornela zaskwierczał, wypuścił smugę dymu i ucichł. W tej samej chwili Michał rzucił się na niego. W tunelu zabrzmiał głuchy odgłos uderzeń, a ziemia drżała pod ich walką. Bartek i Paweł podtrzymywali ściany, by tunel się nie zawalił. Natalia patrzyła na mnie, jakby chciała zapytać, kim naprawdę jestem. W końcu Kornel upadł, przyciśnięty butem Michała do ziemi. Jego oczy lśniły w mroku, pełne nienawiści, ale i czegoś jeszcze przekonania, że to on miał rację. Nie było czasu na sądy. Musieliśmy iść dalej. Bastion był tuż nad nami, jego serce czekało, by je rozerwać. Wiedziałam, że zdrada Kornela to tylko pierwszy cios. Prawdziwa walka dopiero miała nadejść. Ładunki zagrały o świcie, choć w tunelu nie było światła. Najpierw poczuliśmy drżenie ziemi, potem huk, który zmieszał się z jękiem metalu i kamienia. Bastion zadrżał, a jego reflektory na powierzchni zgasły jeden po drugim, jak gwiazdy gaszone dłonią. Gdy cisza po wybuchu przecięła powietrze, była nienaturalna, mleczna, dusząca, tak ciężka, że zdawało się, iż pochłania każdy oddech. Wbiegliśmy w rozbite wnętrze, gdzie korytarze tętniły jeszcze dymem i kurzem. Wrogie systemy obronne gubiły rytm, drzwi nie zamykały się, alarmy urywały w połowie sygnału. Natalia prowadziła nas przez labirynt, zapamiętując drogę niczym przewodnik w jaskini. Paweł trzymał ładunki zapasowe, Bartek osłaniał tyły. Michał szedł przodem, z karabinem gotowym do strzału, choć każda jego decyzja brzmiała raczej jak cięcie nożem niż huk broni. W jednym z korytarzy trafiliśmy na lustro, wysokie, zakurzone, zachowane jak relikt sprzed wojny. Ludzie zatrzymali się na moment, patrząc na własne odbicia. To było niebezpieczne, bo w tych odbiciach widzieli nie wojowników, lecz zmęczonych, zakurzonych, rannych ludzi. Michał odwrócił wzrok pierwszy i poprowadził nas dalej, wiedząc, że chwila zawahania mogła być śmiertelna. Sala kontrolna znajdowała się na końcu szerokiego korytarza. Weszliśmy tam ostrożnie, a Michał uniósł rękę, by dać znak zatrzymania.
Wtedy padł strzał. Snajper ukryty za konsolą wystrzelił bez ostrzeżenia. Widziałam, jak pocisk leci wprost w pierś kapitana. Bez myślenia rzuciłam się na niego, popychając go ramieniem. Uderzenie było jak ogień gorąco rozżarzonego metalu przeszyło moją skórę, a zapach spalonego materiału uderzył w nozdrza. Upadliśmy razem na ziemię, Michał pod sobą, ja nad nim, splątani w chaosie. Pocisk przebił mój rękaw i rozciął fragment ciała, ale nie sięgnął jego serca. Paweł zdążył odpowiedzieć ogniem. Snajper runął na podłogę, a cisza, jaka po tym zapadła, była tak gęsta, że każdy oddech brzmiał jak krzyk. Z sufitu spadły odłamki szkła, które rozsypały się po podłodze jak krople deszczu. Próbowałam wstać, lecz Michał chwycił mnie za ramię. Spojrzał na mnie, nie pytając, dlaczego to zrobiłam. W jego oczach widziałam nie zdziwienie, lecz zrozumienie. Jakby wiedział od początku, że nie potrafię tylko patrzeć. Przez radio odezwał się głos Zofii, krzykliwy i przerywany zakłóceniami. Wołała, żebym nie traciła przytomności, choć jeszcze stałam na nogach. Jej głos był jak lina, której mogłam się uczepić w tym chaosie. I wtedy zobaczyłam go. Kornel stał przy rdzeniu transmisyjnym, z nadajnikiem w dłoni. Na ekranie migotały cyfry, a na jego twarzy malowała się satysfakcja. Wiedziałam, że to nie była zwykła transmisja. To były nasze współrzędne, gotowe do wysłania w przestrzeń, by ci na orbitach mogli zadecydować o eksterminacji. To dla większego dobra, powiedział spokojnie, jakby wyjaśniał dziecku prostą regułę. Dla czyjego dobra? Odpowiedziałam i podeszłam bliżej, czując, jak moje palce pieką od napięcia. Wyrwałam mu moduł z dłoni, czując, jak gorące impulsy elektryczne przeszywają moje opuszki. Nadajnik zasyczał i zgasł, wypuszczając smugę dymu. Kornel rzucił się na mnie, ale Michał dopadł go pierwszy. Walczyli brutalnie, bez słów, używając nie tylko pięści, ale zębów, łokci, całej siły ciała. W tunelu słychać było tylko ich oddechy i odgłosy uderzeń. Krew rozprysła się na podłodze. Patrzyłam na to, wiedząc, że w tej walce nie ma zwycięzcy, byli tylko ci, którzy przetrwają. Kolor krwi był taki sam. Nie miało znaczenia, skąd pochodzimy. Na tej podłodze, w sali pełnej kurzu i popiołu, nie było różnicy między człowiekiem a obserwatorem. Była tylko walka o to, by nie dać światu pogrążyć się w ciemności. Świt nadszedł spóźniony, jakby sam bał się spojrzeć na zgliszcza bastionu. Forteca płonęła od środka, a kłęby dymu unosiły się ku niebu niczym smugi ciemnych modlitw. Wokół rozciągało się pole ciszy, przerywane jedynie trzaskiem zapadających się stropów. Ziemia drżała jeszcze lekko, jakby echo eksplozji nie chciało odejść. Siedzieliśmy na rampie ewakuacyjnej.
Michał miał zabandażowany bok, z twarzy zniknęła już bladość, choć każdy ruch sprawiał mu ból. Zofia klęczała obok, co chwilę sprawdzając jego tętno, a jej spojrzenie łagodniało, gdy widziała, że kapitan oddycha równo. Natalia stała oparta o ścianę, trzymając karabin, ale po jej oczach widać było, że myślami jest gdzie indziej, może przy drodze, którą wrócimy, może przy kimś, kto na nią czekał. Paweł i Bartek przeszukiwali korytarze, upewniając się, że nikt nie został. Kornel siedział związany w kącie, jego wzrok wbity był w niebo. Szukał tam potwierdzenia, że jego sygnał jednak dotarł, że tam, w górze, ktoś wciąż czeka na dane. Ale ja wiedziałam, że nadajnik, który wyrwałam mu z dłoni, przestał istnieć. Sygnał nie wyszedł. Decyzja, którą chciał narzucić światu, nie zapadła. Podniosłam z ziemi moduł zapisu. Był nadpalony, ale wciąż działał. Podałam go Natalii. Zniszcz to, powiedziałam. Spojrzała na mnie uważnie, lecz zamiast pytać dlaczego, uniosła urządzenie i cisnęła nim o beton. Rozpadło się w drobne kawałki. A ty? Zapytała po chwili. Co zamierzasz? Unosząc głowę, czułam ciężar odpowiedzialności, ale i ulgę. Napiszę inny raport, odpowiedziałam. Usiadłam na skrzynce i uruchomiłam nagrywanie. Mój głos brzmiał obco, cicho, jakby nie należał do mnie, a jednak każde słowo rodziło się z prawdy. Obserwacja. Ludzie w wojnie są nie do zniesienia dla tych, którzy chcą patrzeć bez udziału. Ich taktyka nie kończy się na algorytmach. Używają dłoni do opatrywania ran cudzych i własnych. Narażają życie dla słów, które w teorii znaczą mniej niż gest. Kochają w chwilach, gdy drzwi śmierci otwierają się tuż przed nimi. Wniosek: jeśli ktoś chce ich oceniać z góry, niech najpierw usiądzie w ruinach razem z nimi i poczeka, aż spadnie pierwszy szeptacz. Wtedy zrozumie, że wojna nie jest liczbą, ale imieniem. Wyłączyłam urządzenie. Przez moment panowała cisza. Potem Zofia uśmiechnęła się tak, jak uśmiecha się ktoś, kto właśnie odłożył skalpel po uratowanej operacji. Michał podniósł się ostrożnie i podał mi rękę. Wracamy? Zapytał. Skinęłam głową. Wiedziałam, że wrócę tam, skąd przyleciałam, że przyjdzie czas na raporty i pytania. Ale wiedziałam też, że nie powiem wszystkiego. Nie zdradzę imion, które stały się dla mnie ważniejsze niż wszystkie rozkazy. Bo w tych ruinach nauczyłam się czegoś, czego nie było w żadnym protokole. Nauczyłam się, że życie ma wartość tylko wtedy, gdy dzielisz je z innymi. Słońce wzeszło nad linią horyzontu. Promienie przełamały dym, rozświetlając ulice miasta. Ludzie powoli zaczęli wychodzić ze schronów, ci, którzy przetrwali. W ich oczach było zmęczenie, ale i nadzieja, która wbrew wszystkiemu rodziła się z popiołów. Michał ścisnął moją dłoń. Zofia stanęła obok, patrząc na nas z łagodnym uśmiechem. Drużyna zbierała się do drogi powrotnej.
Bastion upadł, ale nie tylko on. Upadła również moja przysięga, by pozostać obca i chłodna. Teraz byłam tu naprawdę. I choć wiedziałam, że w końcu wrócę do swego świata, niosłam w sobie pewność, że to doświadczenie mnie odmieniło. Nie byłam już tylko obserwatorem. Byłam świadkiem. A świadek to ktoś, kto niesie pamięć dalej, wbrew wszystkiemu. Światło poranka ogrzewało nasze twarze, a wiatr rozwiewał dym. Wtedy zrozumiałam, że historia, którą zapiszę, nie będzie raportem z pola walki. Będzie świadectwem tego, że nawet wśród ruin można odnaleźć życie, miłość i nadzieję. A to zakończenie, choć okupione krwią i cierpieniem, było szczęśliwe, bo pozwalało im przetrwać i iść naprzód razem.